Siostry Wajs, Ciekawe świata.
Wiosna, lato, jesień, zima. A wiesz, że jesienią liście spadają z drzew i nawet ptaki odlatują? No właśnie. Ciekawe, dlaczego ptaki odlatują na zimę.
Yy, poleciały do ciepłych krajów.
I budują sobie nowe gniazdo, żeby małym było ciepło.
Bo... I zamrażają sobie skrzydełka, jak latają.
Żeby nie zamarzły ich kości.
Bo my mamy kulki i my mamy ciepło, a one mają tylko, one nie mają kultek. Żeby, żeby nie zginąć.
Bo szukają pożywienia, a w zimę to raczej jest mało pożywienia.
Bo niektóre nie em, zostają, na przykład jem jabłuszka.
Dlaczego ptaki odlatują na zimę?
Zimą świat jest zupełnie inny i nie chodzi tylko o mróz i zimny wiatr. Brrr. Nie ma liści, w których ptaki mogą się schronić, a woda w jeziorze pokryta jest taflą lodu, przez to trudno im znaleźć pożywienie. Dlatego najlepszym rozwiązaniem dla niektórych ptaków jest wylot na zimę do ciepłych krajów. Chętnie zabrałabym się z nimi. Ja też. <laughs>